Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, w każdym położeniu dziękujcie. Taka jest wola Boża względem was w Jezusie Chrystusie. Dzisiaj niedziela radości, niedziela GAUDETE. Oby Pan Bóg przymnożył nam jak najwięcej radości. Dzisiejsza niedziela, trzecia niedziela Adwentu, niedziela radości, niedziela GAUDETE, to dobry czas, żeby zastanowić się, ile w moim życiu jest radości, a ile smutku. Czy potrafię cieszyć się, tak jak mówi święty Paweł, nieustannie? Czy potrafię nieustannie się modlić, dziękować Panu Bogu za wszystko, co mnie spotyka w życiu? I nie tylko dlatego, że tak kolokwialnie mówiąc wszystko jest z górki, ale dlatego, że wiem, że nawet w największych moich trudnościach, ciemnościach przychodzi światło. Światło Bożego Słowa, światło Bożej miłości, światło Jezusowej obecności. Dzisiejsze święto, niedziela, każda niedziela to przecież wielkie święto, to dobry czas, żeby zastanowić się, co daje mi radość, albo jeszcze bardziej, kto daje mi radość, jakie osoby przynoszą mi najwięcej powodów do zadowolenia, do uśmiechu. I czy potrafię tym osobom to okazać, że ta osoba jest dla mnie błogosławieństwem, że ta osoba jest dla mnie wielkim wyrazem szczęścia. Myślę, że warto dzisiaj wykorzystać okazję, czas popołudniowy czy wieczorny, żeby do kogoś zadzwonić, napisać, okazać mu to, że jest dla mnie ważny, że jest dla mnie przyczyną szczęścia, przyczyną radości, przyczyną mojego uśmiechu na twarzy. Dzisiaj warto również zastanowić się nad tym, czy ja jestem dla innych powodem radości. Święta Urszula Leduchowska mówiła o tym, że każdy z nas jest powołany do niesienia Pana Jezusa i że każdy z nas ma narzędzie do zrealizowania pewnego apostolstwa, to znaczy apostolstwa uśmiechu. Mówiła, że każdy przecież człowiek, każdy z nas potrafi się uśmiechać. I uśmiech, który możemy dać drugiemu człowiekowi, może być narzędziem niesienia Pana Boga, żeby inni przez nasz uśmiech zbliżyli się do nas, a przez zbliżenie się do nas mogli potem jeszcze bardziej zbliżyć się do Pana Jezusa. Czas Adwentu to czas przygotowania i siebie, i innych na przychodzenie Pana Jezusa. Obyśmy więc z tego narzędzia, które mamy, jak najczęściej korzystali. Obyśmy swoją radosną twarzą, a przede wszystkim radosnym sercem wyrażali wielką naszą nadzieję na przyjście Pana Jezusa. Obyśmy więc dzisiaj i przez cały ten tydzień mieli serca wypełnione prawdziwą, wielką radością. Na radosne przeżywanie i dzisiejszej niedzieli, i całego tygodnia niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.